Okej. Szczęść Boże, naszym gościem jest ojciec Dariusz, sercem z Wieruszowa, przydzielony do Wrocławia.
Tak.
Ojcze, jak ojcu podoba się cała inicjatywa Paulińskich Dni Młodych?
Jest to dobra rzecz, ponieważ gromadzi młodzież, która potrzebuje też spotkania się ze sobą i budowania relacji, które dzisiaj są bardzo zaprzątnięte różnymi rzeczami typu, nie wiem, internet, komputer, ta cała rzeczywistość wirtualna, brakuje relacji interpersonalnych.
Ojciec ma pewnie jakieś doświadczenie z młodzieżą, pracuje, jest duszpasterzem młodzieży, tak? Czy dzisiejsza młodzież jest zła?
Generalnie w każdym pokoleniu jest jakieś zło, które się wybija jakimś buntem młodzieży, ale generalnie z młodzieżą da się pracować, tylko trzeba mieć do niej odpowiednie podejście i że też ważną rzeczą jest, żeby znaleźć tą drogę do serca młodego człowieka, która bywa bardzo różna w różnych, nie wiem, miastach czy w różnych rzeczywistościach, w jakiej oni się znajdują.
Co na PDM-ie jest takiego, jaki punkt, dla którego warto przyjechać ze swoją młodzieżą na Paulińskie Dni Młodych?
Jest na pewno słowo, które co roku jest inne, przygotowane tematycznie i też osoby, ojców duchownych, którzy to słowo głoszą, a którzy robią to naprawdę dobrze. I też druga sprawa to te spotkania modlitewne typu Eucharystia, namiot spotkania, który dla spotkanie z adoracją dla wielu młodych ludzi jest może nie czymś nowym, ale odkrywanym na nowo.
Czy ma ojciec coś z tych 3-4 dni, które już zapadło ojcu w pamięć? Co ojcu zapadło w pamięć?
Na pewno dwie burze. I to, że wziąłem nie ten namiot, co trzeba. I generalnie słowo Eusebiusza, który mówi bardzo prosto, ale łopatologicznie, ale też słowo jest bardzo konkretne i też trafia na pewno w serce bardzo głęboko.
A ta wygoda, no bo obóz jest w formie namiotów, tak? Śpimy pod namiotami. Czy da się wytrzymać?
Da się. Z Bożą pomocą wszystko się da.
A co z posiłkami, że się tak ojca zapytam? Grupy dają radę? Jak to wygląda?
Moja grupa dba o mnie bardzo dobrze, także ukłon w stronę kucharza. I generalnie rzecz biorąc jest to bardzo dobrze rozwiązane, bo też posiłki integrują między sobą, czy przygotowanie, czy zakupy, czy gotowanie też, jak to robią na przykład czcigodni bracia klerycy.
Ojcze, <clears throat> gdyby ojciec miał jakoś zachęcić do przyjazdu na Paulińskie Dni Młodych, dlaczego warto?
Ponieważ buduje się relacje, które zostają na dłużej. To nie są przelotne jakieś znajomości, tylko budują się przyjaźnie, które mogą trwać na całe życie. I to jest pierwsza rzecz, a druga, że jest pomoc w budowaniu relacji z Panem Bogiem, która właśnie przez te rzeczy, które są tu propagowane, modlitwa, Eucharystia, adoracja, słowo i także wiele innych rzeczy, które na pewno jeszcze wyjdą do końca trwania.
Dziękuję ojcu.
Bardzo proszę.